Szanowni Państwo, Mistrzostwa Polski juniorów i juniorek otwarte.
Jest mi niezmiernie miło przywitać wszystkich sportowców, działaczy, prezesów klubów z całej Polski, tutaj właśnie na ziemi sokólskiej. Szanowni Państwo, mówię tutaj i zwracam się teraz do gości. Nie będziecie mieli tutaj łatwo. Województwo podlaskie jest bardzo silne, ma swoje tradycje, jeśli chodzi o boks amatorski, o boks zawodowy. Dlatego jeszcze raz bardzo serdecznie witam i też życzę jak najlepszych walk. Przede wszystkim niech zwyciężą najlepsi. Szanowni Państwo, boks jest wspaniałym sportem. Boks pokazuje, że można uczyć się cierpliwości, wytrwałości i dojścia do różnych celów. A też pokazuje, że można po tych młodych ludziach tutaj łamać pewne bariery, których na pierwszy rzut oka nie dałoby rady złamać. I przed wami przede wszystkim chylę czoła, bo wy pokazujecie, że to nie tylko jest boks, ale to też jest pewien pomysł na życie i że można żyć i uprawiać sport. Dziękuję bardzo i witam wszystkich jeszcze bardzo, bardzo serdecznie.
Ja na początku chciałem podziękować, korzystając z obecności pana marszałka Artura Kosickiego za w ogóle za współpracę, za wspieranie podlaskiego, sokólskiego sportu. Nie tylko ta impreza jest bardzo ważna, bo oczywiście promuje boks powiatu sokólskiego, przecież to są ogólnopolskie mistrzostwa, promuje Sokólszczyznę, powiat sokólski, ale w ogóle historyczne środki z województwa podlaskiego dzięki osobistemu zaangażowaniu Artura Kosickiego po prostu trafiają do naszych sportowców z powiatu sokólskiego, z województwa podlaskiego i za to bardzo serdecznie, panie marszałku, dziękuję. Chcę podziękować Tomkowi Potapczykowi, bo bez niego, wiecie dobrze, bez jego pasji, bez jego zaangażowania po prostu tej imprezy by nie było. Nie byłoby tylu wybitnych zawodników z powiatu sokólskiego, gdyby nie Tomek. Bardzo ci, Tomku, dziękuję i za twoją przyjaźń, ale przede wszystkim za to, co robisz dla sokólskiego sportu. Z całego serca ci dziękuję.
Dzień dobry wszystkim. Ja chciałam Was tylko bardzo, bardzo serdecznie pozdrowić i powitać na naszej ziemi sokólskiej i w naszym województwie podlaskim.
Bardzo się cieszę, że frekwencja dopisała. Wszyscy, mam nadzieję, czują się u nas wspaniale. Dziękuję gościom, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. Dziękuję wszystkim osobom, które przyczyniły się do tego, że ta impreza może się odbyć właśnie w Sokółce. Pan marszałek województwa podlaskiego, Artur Kosicki, również pasjonat boksu. Sam nawet uprawiał tą dyscyplinę. Super, bardzo się cieszę. Członek zarządu województwa podlaskiego, pani Wiesława Burnos, nasza tutaj mieszkanka ziemi sokólskiej, bardzo dziękuję. I wspaniały człowiek, starosta sokólski Piotr Rećko, który wspiera nas od początku naszej działalności, który nigdy nie odmawia nam dobrego słowa i wsparcia, również tego finansowego, chociaż to nie zawsze jest tak ważne, ale on nigdy nie odmawia nam dobrego słowa i serca do tego, aby nasz klub mógł funkcjonować. Dzięki tym osobom właśnie te zawody mogą się tutaj odbyć. Dziękuję również swojej żonie, że codziennie wspiera mnie w mojej działalności. Jestem zawsze na wyjazdach, jestem tutaj. Dziękuję bardzo.
To wszystko oczywiście pod honorowym patronatem marszałka województwa podlaskiego, pana Artura Kosickiego oraz starosty powiatu sokólskiego, pana Piotra Rećko.